Cześć na moim kanale. Dzisiaj pokażemy, jak zrobić restart na laptopie Windows siedem. Aby zrobić restart, kliknij w klawisz lub w pasku zadań Start i tutaj się pojawią aplikacje. Przy zamknij są inne rzeczy. Klikniesz uruchom ponownie i tu jest napis zamyka aplikację i tak dalej. Przyszedł taki mysz i teraz klikniesz uruchom ponownie. Jeśli tu jest jakiś dodatkowy napis, klikniesz tak. Zrobimy teraz przerwę w nagrywaniu. Jestem już z powrotem i laptop zaczyna ponownie włączać. Czyli dziękuję za oglądanie.